Ta pozycja, zaczynająca się od drugiego tomu, że ta pozycja inauguruje, rozpoczyna pewną serię, bardzo ciekawą serię wydawniczą. Mamy szczęście, bo po Encyklopedii Bydgoszczy, która też zainicjowała pewną serię, ukazuje się książka, która na pewno będzie poszukiwana w całym kraju. Cieszę się, że tylu dziennikarzy, zawodowców przyszło na tę naszą konferencję. Myślę, że to będzie dobra promocja w bydgoskiej prasie dla pozycji, która była pewnie oczekiwana.
Tak na początek sprostowanie, że owszem, ja jestem tym redaktorem głównym, ale zanim to powstało, to było kilka kolegiów redakcyjnych zespołów, w którym brał między innymi Czesław Szczesik, Jan Siuda, Marek Gotowski i żeśmy ustalali, w jaki sposób w ogóle przedstawić te mosty. Muszę powiedzieć, że też częściowo inspiracją jak gdyby do sposobu przedstawienia, bo administracje drogowe i kolejowe mają swoje ewidencje mostowe. Były też dodatki sobotnie Gazety Pomorskiej pana Marka Wegwerta. Muszę tutaj to powiedzieć. I takie wyprawy kajakowe. I żeśmy doszli do wniosku, że właśnie z biegiem rzek będziemy przedstawiali te mosty. Rozszerzyliśmy również pojęcie mostów o budowle hydrotechniczne. Czyli tak jak Brda uchodzi do Wisły, to zaczynamy praktycznie od mostu w Brdyujściu, w Czersku Polskim, również kładki na jazach, gdzie można przejść na drugą stronę rzeki, są w tym wydawnictwie traktowane jako most, bo możemy przejść na drugą stronę rzeki.
Jako łuk możemy.
Także troszeczkę żeśmy rozszerzyli pojęcie mostów. Mosty z biegiem rzek. Pierwszy tom dlatego z biegiem rzek, bo właściwie przyjęliśmy przedstawianie obiektów w sposób zgodny z kilometrażem rzeki, ale dla rzeki Wisły. Bo tylko ona w województwie kujawsko-pomorskim ma kilometraż od źródeł do ujścia. Jest dorzeczem i tak to jest w hydrografii, w budownictwie wodnym. Natomiast pozostałe rzeki, które dopływają do Wisły, one mają kilometraż w górę rzeki, od ujścia do źródeł. Także te kilometraże, które są tutaj w drugim tomie, Brda i Kanał Bydgoski, mogą być mylące, jeśli chodzi o tytuł Mosty z biegiem rzek. One są w górę rzeki. Także w górę rzeki przedstawiamy kolejne obiekty od ujścia. Także taka forma.
Przy opracowaniu docieraliśmy również do Urzędu Ochrony Zabytków, ponieważ chcieliśmy przedstawić na konferencję międzynarodową też te obiekty, które są zabytkami. Mówię tutaj przede wszystkim o kanale bydgoskim, mówię o akwedukcie w Fojutowie, jest to skrzyżowanie dróg wodnych. I poza tym część, jak Państwo wiecie, Brdy na terenie naszego województwa i dopływów również przebiega przez teren parków krajobrazowych. Tucholski i Park Krajobrazowy, żeśmy weszli w kontakt również i Krajeński Park Krajobrazowy. Opisaliśmy jeden obiekt nad rzeką Sępolną. To jest w Obodowie, taki stary most ceglany, bardzo, bardzo elegancki, taki 5 sklepień.
Kolejowy.
Tak, kolejowy. No, z kondycją kolei jest jak jest, natomiast te konstrukcje jeszcze są i jest kwestia po prostu, no, ale to już nie będę może się rozwodził, wykorzystania turystycznego. Właściwie można powiedzieć, że to jest taki, właściwie po czasie, jak żeśmy się zastanawiali, bedekier mostowy. To znaczy cała seria ma taki zamysł, bo to jest jak gdyby pierwsza część. Tytuł Mosty z biegiem rzek. Tu przewidujemy 6 tomów, czyli tom pierwszy Wisła, tom drugi Brda i Kanał Bydgoski, potem Drwęca, Noteć i kanały noteckie, Wda i w tomie szóstym pozostałe rzeki jak Osa, Mątawa, tam gdzie mamy takie charakterystyczne obiekty mostowe.